Nazywam się Emilia Dżoń i jestem graficzką z Wrocławia. Dziaram przy okazji jako twoja stara dziara. Moją największą inspiracją były y, kreskówki w dzieciństwie. No i pamiętam, że takie pierwsze, pierwsze kroki to było po prostu zwyczajnie przerysowywanie. A potem już coraz bardziej zaczynałam się interesować, ćwiczyć to jakoś manualnie. No i te rysunki stawały się coraz lepsze. Dziaraniem zaczęłam zajmować się w okresie drugiego roku studiów i zaczynałam od handpoke'a, czyli tej techniki takiej bez użycia maszyny, bardzo takiej tradycyjnej. Było, było to po prostu tańsze zamówić tylko igły, także uczyłam się w ten sposób, na początku na znajomych, chłopaku, sobie. Poczułam potrzebę zarabiania pierwszy raz, kiedy no, dostrzegłam też, że, że generuje to koszty, tak, wszelkie materiały trzeba było kupować, także wtedy zaczęłam powoli bardzo małe kwoty, ale kasować właśnie od, od znajomych czy tam jakichś klientów pierwszych. Przy okazji chyba trzeciej, trzeciego tatuażu, który robiłam na koleżance, mój kumpel, który zajmuje się fotografią, przyszedł i, i robił nam zdjęcia po prostu, ale były tak fantastyczne te zdjęcia, dużo lepsze niż ten, ten tatuaż, że postanowiłam założyć Instagrama i od tego czasu trzy, trzeci rok już go prowadzę i tam głównie dzielę się swoimi rzeczami. Oczywiście były problemy, jak to jest z uczeniem się wszystkiego. Wydaje mi się, że yy, takim największym problemem tatuatora i w ogóle taki, takie najgorsze, co może się stać, no to wbicie za głęboko tatuażu, nie? Kiedy on się po prostu rozlewa, ten tusz pod skórą. No i oczywiście mi się to <laughs> zdarzyło, tylko na klientce faktycznie i no zawsze staram się pomóc jak tylko mogę, więc zawsze proponuję, nie wiem, darmową inną dziarę, czy, czy zakrycie, zakowerowanie tego w jakiś sposób. No jakby to jest proces, tak? Cały czas gdzieś tam idzie mi w tym lepiej, więc już po, po pewnym czasie wiedziałam, co z tym zrobić i e, skończyło się na tym, że y, dziewczyna ma nową dziarę po prostu ode mnie. Wydaje mi się, że najważniejsze jest właśnie mm, gdzieś tam robić to po swojemu i rysować jednocześnie rzeczy, które gdzieś tam wiem z tyłu głowy, że, że po prostu spodobają się ludziom i, i ktoś sobie to bardzo chętnie wytatuuje, a jednocześnie robić takie rzeczy, które gdzieś tam się bardziej czuję, które są bardziej eksperymentalne czy nowatorskie, kreatywne. No i jednocześnie po prostu pracować nad tym swoją marką i swoim stylem. No i łączyć te dwie rzeczy, nie? Bo robienie jednego jakby jest fajne, ale też fajnie jest przy okazji dziarać i po prostu ćwiczyć i robić dużo dziar.
Wydaje mi się, że największym problemem dla mnie jest dalej ta sfera finansowa, pieniądza, która, no, z którą po prostu trzeba się jakoś pogodzić i, i umieć się cenić w ogóle, nie? To jest bardzo trudne moim zdaniem, ale powoli, powoli gdzieś tam jestem. Główna różnica między tatuowaniem a sztuką manualną, rysunkiem czy malarstwem to właśnie jest ten kontakt bezpośredni z klientem i gdzieś taka intymność. Nie? Na czyimś ciele jednak zostawiam ten ślad, nie na, nie na jednak kartce papieru czy innej nieożywionej powierzchni. To jest super i to jest bardzo, bardzo fajne i ciekawe, tylko trzeba, trzeba pamiętać o tym po prostu, nie? Że, że jednak jest to <laughs> zupełnie inna powierzchnia i trzeba bardzo, bardzo cierpliwie i z należytą uwagą o nią zadbać. Moi klienci to najczęściej młodzi ludzie, tak? Czasem najczęściej e, studenci, e, młodzi dorośli, czasami zdarzają się nawet licealiści. E, także wydaje mi się, że, że gdzieś tam mój styl, moja ta ilustracja przyciąga po prostu najmłodszą obecnie generację gdzieś tam dorosłych. No i bardzo to lubię, bardzo to cenię, zawsze, zawsze jakby jest, jest ten kontakt taki bardzo swobodny i, i, i przez to zrozumiały mi się wydaje. Reklamuję się na, na, głównie reklamuję się na Instagramie oraz Facebooku. W zależności czy, czy właśnie są to gdzieś tam posty bezpośrednio z mojego, z mojego fanpage'a czy Instagrama, to dodaję też często posty w jakichś prywatnych grupach właśnie na temat tatuażu czy ilustracji. Młodszej sobie bym na pewno powiedziała, żebym nie, nie porzucała rysowania tego, co lubię, rysowania nawet często infantylnych rzeczy, które sprawiają mi bardzo dużą radość, a w pewnym momencie stwierdziłam, że powinnam robić poważniejsze rzeczy, bo przecież już jestem dorosła i jeszcze jestem na Akademii Sztuk Pięknych, więc w ogóle to już trzeba się ogarnąć. A po <laughs> pięciu latach studiów stwierdziłam, że znowu do tego wracamy, rysuję co chcę, co lubię, są to często głupie postacie i to jest super.